Dlatego się musiałeś położyć dzisiaj. W południu.
Zmęczony byłem.
No na którą poszedłeś do pracy?
Na szóstą. O piątej wstałem.
A, no to normalne.
No, tylko że wiesz, przed, byłem przyzwyczajony już, żeby o trzeciej, o drugiej, trzeciej w nocy kłaść się, do dziesiątej spać.
No właśnie. Teraz musisz się przestawić od nowa, no nie?
No. I tak dziesiąta, jedenasta kładę się spać.
No to tydzień, tydzień czasu potrzebujesz na to i się przestawisz.
No dobra, ale chodź tutaj, my tu gramy już, nie wiem jak ty.
Ładuje mi grę cały czas, panie. To łożyłem przez internet. Mam cztery G. Chodzi.
Ja pierdzielę, już mi plecy robią. Nikt nawet nie chce mi tu pomóc.
No nic nie... Nic nie poradzę.
Nie, nie mówię o tobie.
Ładuje mi do gry.
Dobra, odpalam się.
No, co jest? Nie wiem, czy czekać, czy robić reset.
Resetu lepiej.
To zrobię. Dajesz sobie radę?
No, jak na razie.
Dobra, szukanie aktualizacji. Ładowanie. Łączenie. Dominacja, kamieniec. Już wbijam.
Dawaj, my tu przegrywamy.
Już, moment. No, jestem. Jadę w lewo, tak? Do Tigera, czy na co?
Dobra, jedź. Jedź, jedź, jedź. Jedź do przodu po prostu.
Dobra, jadę tam do was. Ech, wygrana bitwa.
Wygrana, ja muszę pasę przejąć. Jeszcze na, jestem na hita.
To nie giń.
Jak mam nie ginąć? Chyba ja tu samemu stoję. A trzech patrzy się na mnie prawie.
Robię fałkę.
A, nie uda mi się dominacji wykonać.
Jadę po R H M A.
Dobra, Amorak. Trzymaj się tam.
Dobra, ja go zdejmuję. Zdejmuję go.
Za późno.
No co za północ, dwie sekundy miałem.
A dlaczego ci go miałem zostawić? Przecież nie miałeś rozjemi albo przynajmniej pięciu fragów.
No czterech miałem. O chuj.
No, trzech, dwóch miałem.
M K znowu, no to zajebiście.
Serio?
No.